No, nie można podgłośnić. Nic się nie dzieje, nie reaguje. Nie działa. Telefon nie działa. Radio nie działa. Nic nie działa. Kamera cofania nie działa. Czujniki parkowania nie działają. Skoda tysiąc osiemset kilometrów przejechane od nowości. Usterka występuje od początku. Serwis Skody nie zna przyczyny, nie potrafi usunąć. Zaangażowanie w rozwiązanie problemu zerowe. No, komunikat, że czujniki parkowania również nie działają w tym momencie. Możemy anulować. No i taka jest właśnie Skoda Kamiq. Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Niecały miesiąc auto temu, miesiąc temu auto odebrane z salonu. Także zdecydowanie zalecam unikać Skoda. Można próbować. Radio zrestartować, również nie działa. Po prostu nie działa. Także serwis Skody w żaden sposób nie potrafi rozwiązać tego problemu. Zresztą zachowują się tak, jakby to nie był ich problem, tylko mój. Więc o, teraz się radio restartuje. Po zrestartowaniu yy, można je włączyć na chwilę. Przez chwilę będzie działało. Można ściszyć, podgłośnić. Po około... O, już nie wyświetla się godzina. Tak, czyli już zerwało połączenie. Yy, za chwilę radio po raz kolejny się wyłączy. Nie będzie, nie będą działały czujniki parkowania, nie będzie działała kamera cofania, nie będzie możliwości połączenia się z telefonem, ani włączenia nawigacji. Żadne funkcje związane z radiem nie będą działały po tym, jak radio ulegnie zablokowaniu. No, wystarczy chwilę poczekać, a problem za chwilę się powtórzy. No tutaj jeszcze chwilkę to podziała, wiadomo, bo to tam trochę zajmuje, ale generalnie nie działa. O, i już, już nie ma. Tyle, tyle mamy radia posłuchania. Dziękuję.